Spotkania organizowane przez Kostrzyńsko-Słubicką Specjalną Strefę Ekonomiczną pod nazwą O biznesie przy kawie służą przede wszystkim odczarowaniu. Odczarowaniu specjalnej strefy ekonomicznej jako instrumentu wsparcia, który służy tylko i wyłącznie dużym przedsiębiorcom. Jak się okazuje, pomoc publiczna oferowana przez Kostrzyńsko-Słubicką Specjalną Strefę Ekonomiczną może być również skierowana do małych, mikro i średnich przedsiębiorców, którzy funkcjonują w naszym otoczeniu, którzy funkcjonują w naszych małych ojczyznach, tak jak tutaj między innymi w Torzymiu. Chcemy, żeby oni dowiedzieli się również o tym, że każda nowa inwestycja planowana przez nich, przez ich firmy, przez ich firmy rodzinne przede wszystkim, może uzyskać wsparcie w formie ulg i preferencji podatkowych. A żeby o tym się dowiedzieć, zapraszamy ich przede wszystkim na tego rodzaju spotkania, które dzisiaj odbyło się tutaj w Torzymiu, i zapraszamy ich również do bezpośredniego kontaktu z pracownikami działu marketingu Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, której siedziba znajduje się w Kostrzynie nad Odrą, czyli około godziny drogi z Torzymia. Serdecznie zapraszamy i życzymy powodzenia w rozwoju gospodarczym regionu. Dziękuję.
Jeszcze jedną rzecz dopytam tylko. Pan ma duże doświadczenie oczywiście z tego typu pomocą i z przedsiębiorcami w ogóle z regionu. Torzym jest mocno zaniedbany na razie, jeżeli chodzi o strefę inwestycyjną, jeżeli chodzi o strefę przedsiębiorczości. E, czy widzi pan, czy tego typu miejsca zaniedbane, one są lepsze czy gorsze do rozwijania nowej przedsiębiorczości?
Nie ma miejsc zaniedbanych, powiedziałbym, są miejsca nieodkryte i oczywiście, żeby odkryć takie miejsce pod względem inwestycyjnym, potrzeba ludzi, którzy się zaangażują i będą chcieli zaprezentować ofertę gospodarczą takiego miejsca. Ja dzisiaj widzę, spotkałem tutaj ludzi, którzy są bardzo zaangażowani, którym bardzo zależy na tym, żeby ten Torzym odkryć na nowo i przekazać potencjalnym inwestorom. Zainteresowanie ze strony firm już jest. Już się pojawiają pierwsze, pierwsze firmy, pierwsi przedsiębiorcy, którzy pytają o Torzym, którzy chcieliby tutaj zainwestować, no ale oczywiście trzeba tą wiedzę przekazywać szerzej, szerzej i jeszcze szerzej, po to, żeby dotarła ona do największej grupy, do największej grupy firm, które są zainteresowane ulokowaniem się w Polsce Zachodniej. Przecież jesteśmy ulokowani tylko niespełna, nie wiem, trzydzieści kilometrów od granicy praktycznie z Niemcami i, i, i posiadając dostęp do autostrady A dwa, posiadając dostęp do, do dróg tutaj krajowych, jesteśmy w stanie wyprodukować i wywieźć stąd wszystko w niemalże każdym kierunku. Dlatego musimy jako samorządowcy doprowadzić do sytuacji, w której oferta inwestycyjna Torzymia i gminy Torzym zaistnieje po prostu na mapie inwestycyjnej całego regionu. To jest trudne zadanie i do tego zadania potrzeba ludzi zaangażowanych. Dzisiaj ich tutaj spotkałem.